co jest? Co to zrobiłeś? Bo ja chyba znów... Bo zaczynaj! Znów zacząłem. Ja chyba znów umarłem. Znów się za długo i znów umarłem. Ale to miejsce inaczej wygląda niż tamto jak umarłem wcześniej. Czy to jest piekło? Nie!

nie gdzieś już na imprezę zabrałem! Ciągle znów imprezy imprezę zabrałem! I nie ci takich rzeczy nie było! Nie! Szanika! posłuchaj! Ja byłem. Kur... Ja byłem na. Gdzie ty? Ja byłem. Posłuchaj! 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 Co? Byłem na imprezie, tylko jak zawsze jesteś taki akustyczny, że musiałem to mu się zająć, bo inaczej bym stracił 500 plus od ciebie, Bo ja mam z ciebie 500 plus. Do ciebie nie koniec. A

Musisz się sobą zająć? Co ja nie... Ja nie jeszcze... Ja nie jeszcze ja nie bawił, sobie. ja się Maciek sza... pijarł. No, jest ok. Powiem, Maciek. Pamiętasz, ja Ciebie adoptowałem, ale to jest za trudne. Ci si tobą opiekować. Ja Ciebie adoptowałem. Szary Kami. się ja już cześć. Kucha.

Maciek, posłuchaj no, Ja wiem, że to masz jakieś... Maciek, poczekaj! Posłuchaj mnie! Posłuchaj! Maciek! Maciek! Bo ja naprawdę wyjdę i skończę tego filmu, ten film Dobra, nie będzie filmu, dobra nie, nie ma filmu, nie ma gry Ide to kude koje, koši nego. Poslušaj, poslušaj, i to sustav. Tam, tu, tu. Sustav to, poslušaj. To kude, da sustav to. Počekaj. Eee, no co, no nie strzelaj tym gównerem! Nie ma! Gdzie ty jesteś? Posłuchaj! O, to nie, to A, o! Nie pokażę? Nie, gówno nie pokażę. Gówno nie pokażę. A, Posłuchaj, Maciek. Umiesz się sobą zająć. Co? U... Masz gdzieś z 15 lat i daj się sobą nie umieć zająć? Dzwo... Dzwoniłeś do mnie! Dzwoniłeś do mnie! Dzwoniłeś do mnie, że się zeznałeś w gacie! Chciałem w gacie! Posłuchaj! Dzwoniłeś Nie no, ruchem uśmiech! Bo... Mówiłeś, że się ze w kocie, że ogólnie tu już nie możesz przesuwać ze mnie i że. Masz mi masz wylicz, I że. Bo <śmówiłem> ja nie. Ja Bo ja nie Bo ja Jestem psem! Naprawdę, ja się nie dziwię, że Alicjano że cię zostawił, znaczy, znaczy nie zostawił wcale, nie zostawił. Myślałem, że będzie dobrze, będę miał wreszcie jakieś dziecko, bo niby jestem psem, dlatego nie mogę mieć ludzkiego dziecka. Oni nie mogą mieć, kurde, i no. <ścoughs> Idealnie, jak mrknąłem. Nie zakrywaj! Nie ma co mnie! Jak ty jesteś Szanika, bijam! To ja jestem, kurde, paciek bijam! Ja w sumie taki brzydki nie jestem! Ej, To jest kurde! Nie tam daleko go wysunęła! No to jest kurde! Nie wierzę w ciebie! Zajmij się sobą! Zajmij się sobą! Masz 15 lat! Masz 15 lat! Umyśl się Jakie 15, 15, 15 mam 3, Mam 4 lata! Umyśl ja się z zmienić! Ale nie jesteś uparty! Masz ryj jak pastet. Idę aż do Sharikana, żeby Ciebie znów adoptował! Ja, kurwa, Salikań, wyjecham na wakacje z i z Grzegorzem. A ja co? Gówno. Mówił mi, mówił mi szalikanie. że... Szalikań... Ehm. Ty, kurwa, mi mówisz, że ja mam do, po, e, wrócić, e, że ty go nie chcesz? Jeszcze nie! Jeszcze dłużej go! Jeszcze go, dłużej chcesz? go chcesz! Jeszcze dłużej się nim zajmie, ja mam tu gdzieś, idę sobie na melaże. Szalikan! Szalikan! Asiu, jak on mnie nie może słuchać? No ja nie wiem, ciebie nie chce mi słuchać, Szalikan. No jak widać... Szali... no gdzie Szalikan? widać mnie zawiódł, nie chcę ciebie. Zawiódł mnie, nie chcę ciebie. Co powiedziałeś? Bo nie chcę ciebie. Przed chwilą tu był powiedział, że to pierwszy... Widzisz, masz mi pieruche, i, mi by i powiedział, że to pierwszy i poszedł senamelarz. I nawet ciebie nie chciał. Nie, Gdzie ty jesteś, Gregory, kiedy ciebie potrzebuję? Nie ma gęstego, kiedy potrzebujemy jakiś krzyk. O! Cześć! No. Szary Od kiedy jesteś? Okej! Daj się opiekować z maczkiem, jak Miałeś, smaczki, wia, miałeś Ja muszę O nie nie, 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 O ma trzy i on tyle ma trzy i on chodzi, a ty mu nie dasz w ogóle, ma, nie dasz mu pieluchy, nie dasz mu jedzenia normalnie, lada. To, to ja nie wiem zaraz, teraz. cię z To ty powiedz... powiedziałeś, ej, ku, mój przyjacielu, masz tu Maćkę, ja idę na belarzyk, I, a powiedziałeś Maćkowi, że pan ma... tak, to to nie powietam, nie, nie, ja pamiętam, ja pamiętam. Jestem starszy od ciebie! Jestem od ciebie starszy o dwa lata! A ja o rok. Jestem starszy od Szarika do o rok. No tak. Ty mówi bo ogólnie to starszy. Chyba. Bo no i se poszedł Szarika. No, Jaką piłkę widzowie! Jak On już tyle nie ma jeszcze tu brakowało Gregorego. Gregory, chodź! Ty akurat jesteś potrzebny. O. Ty akurat byłeś Gdzie? wcześniej koszny. Byłeś wcześniej kosztowny. O ty nie możesz być Gregory! Kto jest, za Gregory? Ja jestem prawdziwy Gregoriego! Ale daj tego Gregorego, bo... Poczekaj. Zowie, <grygurzy> niczego tu nie widzicie. Niczego tu nie widzicie. Eee. Ale nie ja Ale Gregory. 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 Musisz się... Po, musisz popilnować Maćka. Bo ja idę na chwilę, a ty musisz się popilnować Maćka. i jak jak, nie jak? On będzie kurwa mi miał gdzieś Pójdźcie sobie Czekaj Pójdźcie sobie na górę Będzie szalał, będzie pierdział Ale ej, Kuba! Kuba! Co? Bez kapelusza Okej, okay, bo ja już zaczęłam. Ej! Znów mi kazał em, Kuba się tobą popilować ciebie Dlatego Ale czu się Ale czu mówić! Ale mów to mi Grzeszio! Grzeszio! Maciek! Kiejku! Baciek! Stary! Stary! Kupa! Mamy do siebie, mówił czy tam. Ja Najwięcej. Do dobra, dobra zawajcie. Maciek! Kuba mi znów kazał, Co? Co? Kuba mi znów kazał się tobą popilnować. Ja nie lubię się tobą pilnować, bo ty szalejesz w... No. A jeśli ja nie, nie blokam? Ja z tobą się bawię Co? i myśmy Bawi a ty to... Ja też się z tobą pobawię! Nie to, No nie! O Kuba mi pożyczył. Kuba mi pożyczył tą patelnię. Kuba mi pożyczył, na, żeby się tobą popilnować. Kuba mi pożyczył na popilnowanie się tobą. No. I bądź grzeczny. Szarikan. Jeb... Ojojojoj, co się dzieje? Musisz mi pomóc. Musisz mi pomóc. Chodź.

Nie Wszedłeś do portalu? I dalej tudy. <średziwia> do portalu? Nie wierzę w Zaczynamy! Maciej! Ma... co to jest? Musimy wracać tam! Był ja pomogły Ale nie! Tu... Oczysz on szaleńs tu przyjdzie! On, on szaleńs tu przyjdzie! Oczysz to to poczekaj! O to bo już wchodzi do portalu! Ej, ale zmień się w takich I ty... Mój. Nie, kikujemy będę Kikujemy tobą. Tak. I... jego. I Tośka. Bo wy nagrywamy. Dobra. Dobra. Kim ty jesteś? Ja idę... Mm. Gdzie jest Maciek? Szew! Kim ty jesteś? Maciek już zginął, zabijłem. W sumie? Ty 800 plus straciłem. Gregoriego też zabiłem. Ooooj! Czemu mi się tym paliesz? I szarikana też. też Dobra. A... I teraz ciebie zabijasz. Zmienię się w się, się w Golden! Zatknij nie, nie. oczy, Jestem... Teraz mnie nie umiesz zabić. Jestem z, z złota! O Dzień dobry, Dobra, co to dla pana? Ja jestem tutaj króla tej gry. Co to dla pana? Y... Co, się... co się stało? muszę dostać moje... nie sobie co ja tu lubię? Idę do domu! Dara! Ale poczekaj. Chcesz milion... E, 40 milion złotych? Sajadara! mnie jeszcze? Idę do domu. Ha, pa. Nie zamieniłem. No. O, wróciłem do domu. Kubaś! Kurwaś! Kurwaś! No nie wierzę, to jest kolacja. Ach, no Macie! Ja powinienem do... ci powiedzieć, mamy nowy dom. Ach, tu? Bo tu chodzi. Co ty dałeś? Mamy nowy dom. Tak wygląda. Nasz nowy dom. No co, ale jaki kuchnia, to jest. Chodź, ja ci pokażę coś, co ci się na pewno spodoba, bo ty na takich rzeczach to jesteś cały dmitymiany. VR headset dmiany. Myślałem, że się bardziej na headset VR ruszysz, a nie na komputer. Kto? Kto? No, niech je co dwoje robisz O kurde, skłasł jeden I teraz mogę go zaszczenić O nie, nie będę miał osiem sekund Ej, proszę nie przeklinać To, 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 to nic nie wyszukuje I nie tylko tu jest gówno to, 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 to gówno to wyszukuje A, jeszcze mamy chipsy i Maciek, moja, moja ulubiona rzecz tutaj, wiesz co jest? Moja ulubiona rzecz. Co? Moja ulubiona rzecz. Patelio i motor. Cztery tysiące. Tum, tum, tum. Ej, ty nie możesz, ty nie możesz tego brać. No cię skikuje. Ej! I mamy róbę! Która się zlaguje laguje trochę, wchodzimy w rzeczy. my. No. A! I druga moja ulubiona rzecz. Będziesz mógł się kąpać. Będziesz mógł się kąpać. Będziesz mógł się kąpać, mógł się kąpać. mamy łazienkę. I mamy wodę! Nie możesz patelni brać. Ty nie możesz... A masz. Ty nie możesz... Nie możesz brać patelni. A i mamy rubę. mogę na niej usiąść. Ja sto święty. A ja już zawrócił sobie w Fortnite, nojto do ale ty lubisz ten najbardziej komputer? Ja ci później zniszczę, a ty się wkurzysz na no mnie no, będziesz nie. mnie gonił mnie. O, Tak, Będzie Idę go przestał, Idę W innym odcinku, innym odcinku, nie, nie no, z Idę. W innym! innym, jutro go, e, jutro ten odcinek nagramy O kurde, jak mi plecy... O, a. Ale fajnie wrócić do Tobów i Naprawdę ten arbor gaz, różne miejsca, no już w męczą, naprawdę jak nie jesteś... A jak wraz do to, robisz I tak, umyłem to! Umyłem to po tatych górnych. Co? O nie, o nie! Spróbuj jeszcze raz tu wsiąść. Trzy raz to tylko wziął. To ładnie kika Tego <śmiennie> noc to jest kika Co ty kurde, Siedzisz. Roxy! Co się z tobą stało? Roxy! To jest Roxy! Co ty zrobiłeś z roxy? Co ty zrobiłeś Bili, bili, bili. Bili, bili, bili. Co się dzieje? Co jest? Co tu robi krzesło? Kik! Uf, Hik! Co jest? Może wyryć z tym e, dzieckiem? Musisz mieć komputer. Ale no to nie komputer! I twojego brata! Nie, to twój! I twojego brata! To twój! To twój, to nie mój! I twojego brata! Który. Twój brat teraz śpi. Ty. ty się nie znasz, to jest śmierć. <tolak> Tam to jest twój mój. właśnie. Ja cię kręcę. To jak? To twój okulus! Ja mam Wolfideksa! I to w ukrytym... Nie, I to w ukrytym, nie, no, nie, nie, ja nie mam. Ja mam Wolfideksa, ale w ukrytym ja, miejscu. Ja, Ej! Ej! A ty nie umiesz się kurpać, <tolakum> tylko... Nie! O! A może wydać moje pokoju, Pomóż! To Idziesz tu! To to ja tu! gdzieś tu gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, Skaczę po gdzieś tam, O tam, gdzieś tam, O ty! gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, to są

शरी कर